Witam Was serdecznie, moi kochani. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałbym złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia zdrowia, pomyślności, wszelakiej radości i miłych spotkań w gronie rodzinnym od Igora z kanału Bufor i Drewno. Oczywiście dzisiaj jest krótki filmik z racji tego, że są święta. Specjalne pozdrowienia świąteczne dla Waszych rodzin przekazuję. Jak słyszycie, jeszcze trochę jestem chory, także wybaczcie, że nie ma na razie nowych filmów, ale już od następnego tygodnia filmy będą nagrywane, a tymczasem świętujcie, odpoczywajcie. Nie myślcie o tym, co jest teraz w kotłowniach. W kotłowniach jest na pewno dobrze, bo wszystko to, co robiliśmy w ciągu roku, zostało ogarnięte i wszystko się sprawdza. Także świętujcie, odpoczywajcie. Ja jeszcze walczę z przeziębieniem, także bardzo ciężko mi się jeszcze nagrywa w ogóle, bo duszę się po prawdopodobnie grypie jakiejś tutaj grubszej, ale wszystko idzie już ku dobrej drodze, także wszystkiego dobrego życzę Wam na święta. Mam nadzieję, że Mikołaj był bogaty. Może Wam coś ciekawego przyniósł do kotłowni, kto wie. Zapraszam do komentarzy pod filmem, jak tam u Was Mikołaj. I myślę, że już od następnego tygodnia będą nowe filmiki. Będziemy mogli sobie dalej kontynuować temat związany z buforem ciepła. Dobrego świętowania, dobrego dnia, udanych świąt Wam życzę. Trzymajcie się ciepło i pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu. Cześć.